Specyficzna atmosfera panująca na tym osiedlu, na pewno skrajnie różna od tej, która panuje na typowych osiedlach mieszkaniowych. Bardzo lubię to, że o każdej porze dnia można ubrać dres i wyjść na stadion pobiegać i naprawdę nikogo to nie zdziwi. Jedyne, co by się tutaj przydało, to trzepak, na którym można by potrzepać nasze skromne chodniczki pokojowe, a także można by po prostu pofikać koziołki. Także przydałaby się księgarnia.
Osiedle podoba nam się wiosną, bo jesienią i zimą jest tu bardzo ponuro i budynki są takie nieciekawe. Byłoby lepiej, gdyby te starsze akademiki były pomalowane jakoś wesoło i w środku jest potwornie zimno.
Bardzo mało ludzi się tutaj kręci, wszyscy właściwie siedzą w akademikach i nudno tutaj po prostu.
Zieleni co prawda jest dużo, no ale ludzie niewiele tutaj dbają o czystość. Trochę sprzątania by się przydało.
Osiedle bardzo mi się podoba, ponieważ jest dużo akademików, cała młodzież skupiona jest razem.
Jest dużo zieleni, w ogóle jest gdzie spędzać wolny czas, gdzie odpoczywać, opalać się, no jeżeli ktoś lubi, tam grać w piłkę.
Jest zielono, ładnie, daleko od centrum, nie ma dużego hałasu. No jedyne, co mnie denerwuje, to te taksówki, które tutaj stoją.
Kolorowo było za czasów Skiby, napisy na murach, akcje, happeningi. A w ostatnich latach to wszystko zginęło, jakby ucichło, jest spokojnie, natomiast coraz więcej ludzi spoza osiedla się kręci, bójki, jakieś ryki po nocach, których to nie urządzają studenci, jest po prostu mniej bezpiecznie.
Powinien się tutaj znajdować jakiś większy ośrodek rekreacji. To, że jest AZS, że jest stadion, na którym można pobiegać, to świetnie wszystko, tylko że brakuje właśnie takiego miejsca, gdzie mogłyby się spotykać większe rzesze studentów, gdzie można było pograć w siatkówkę. Jest coś takiego, ale w postaci betonowej płaszczyzny, na której można się nieźle poobijać.
Nie podoba mi się na osiedlu przede wszystkim to spalone kino.